Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak bardzo łatwo i szybko można zrobić potasowe mydło ogrodnicze. Naprawdę za grosze. Byłam ostatnio w sklepie takim ogrodniczo-budowlanym, jak zobaczyłam cenę mydła po prostu potasowego, to nie wiem, skąd oni ją biorą, bo mydło potasowe jest bardzo łatwe, to jest jedno z najłatwiejszych mydeł, jakie w ogóle można robić. Jeszcze mydło ogrodnicze, które służy do oprysków roślin, do mycia narzędzi ogrodniczych i tak dalej. To nie musi być jakieś naprawdę Bóg wie co. Także na pewno każdemu to mydło wyjdzie i będzie Wam świetnie służyło. I jeżeli używacie mydła ogrodniczego, to właśnie polecam Wam robić je samemu. Co będziecie potrzebować? Będziecie potrzebować tani tłuszcz, polecam smalec. Także kupicie w każdym sklepie kostkę smalcu. Będziecie potrzebować wodorotlenek potasu, czyli K O H. To kupicie na internecie, to jest silna zasada. Kupujcie coś, co się nazywa wodorotlenek potasu, K O H i musi być to gatunek czysty do analizy, czyli bez żadnych domieszek. Te dwie rzeczy będą Wam potrzebne, plus do tego jeszcze potrzebujecie wodę. Woda, jak wiadomo, jest ogólnie dostępna i tania, więc nie będę się nad tym rozwodziła. Podam Wam dokładną recepturę tego mydła na samym końcu filmu, ale tu w międzyczasie będę mówiła do Was. Robi się je naprawdę bardzo prosto. Nie trzeba tu żadnych wielkich filozofii. Weźcie kostkę smalcu, czyli dwieście gram. Moja kosteczka ma akurat idealnie dwieście gram. Teraz musimy zważyć wodę. Wodę możecie też zmierzyć na mililitry. jeden gram wody i jeden mililitr to jest to samo. Wodę sobie schłodźcie najpierw w lodówce. Potrzebujemy siedemdziesiąt sześć gram wody, co odpowiada siedemdziesięciu sześciu mililitrom wody. Jeżeli u Was woda jest twarda, to możecie użyć przegotowanej wody, a jeżeli jest bardzo twarda, to użyjcie destylowanej wody, wtedy mydło wychodzi najlepiej. Chociaż tak jak mówię, to jest mydło ogrodnicze, je i tak będziemy rozpuszczać, żeby robić opryski, więc to nie musi być idealnie wyglądające mydełko. Teraz musicie założyć rękawiczki. Nawet dobrze jest założyć jakąś odzież ochronną, żeby zacząć pracę z tym wodorotlenkiem potasu, bo tak jak Wam mówiłam, to jest substancja żrąca. I jego potrzebujemy trzydzieści dziewięć gramów.
Dobra, teraz mamy zważone już wszystkie składniki i zaczniemy przygotowania do robienia mydła. Więc tak, smalec rozgrzeję lekko w mikrofalówce, tak żeby troszkę zaczął płynąć, żeby był trochę cieplejszy. Wodorotlenek potasu muszę rozpuścić w tej wodzie. Podczas rozpuszczania będzie się wydzielać ciepło, a chcemy, żeby ta mieszanina nie była zbyt gorąca, żeby nam się nie zagotowała. Dlatego ja wkładam ją w zimną kąpiel wodną i w ten sposób rozpuszczam. Podczas rozpuszczania nie można się nachylać nad tą mieszaniną, nie wolno wdychać oparów, to może być szkodliwe. Wszelkie wodorotlenki wsypujemy stopniowo i mieszamy, tak żeby po prostu to nam nie zrobiło się coś takiego, że on osiądzie na dnie słoiczka i tam się zacznie gotować, bo musimy być ostrożni z tą mieszaniną, ona jest żrąca, ona nie może nam gdzieś chlapać, parować, takie rzeczy, no nie? Jeżeli nie robiliście do tej pory mydeł, to muszę Wam też powiedzieć, żeby wszystkie naczynia, wszystkie mieszadła, które używacie, że muszą być odporne na temperaturę i nie mogą być metalowe, bo metal Wam bardzo szybko zardzewieje, a już zwłaszcza aluminium po prostu Wam się zniszczy, to tak jakbyście coś aluminiowego włożyli do zmywarki. Więc najlepsze są szklane, ceramiczne, mogą być też drewniane, tylko że drewnianej łyżki już potem nie można użyć do gotowania, no bo ona jest na, nasączona tym mydłem. Dobra, mamy rozpuszczony wodorotlenek potasu, mamy smalec w stanie takim prawie rozpuszczonym. Tutaj on już trochę płynie. No i teraz, kiedy mamy przygotowany ług, tak się nazywa mieszanina silnej zasady z wodą, i mamy lekko podgrzany smalec, mamy lekko podgrzany tłuszcz, mieszamy jedno z drugim, a konkretnie wlewamy ług do tłuszczu. No i teraz, kiedy wlaliśmy, połączyliśmy te dwie substancje, to trzeba po prostu je mieszać, aż powstanie mydło. I najprościej, najszybciej jest to zrobić za pomocą blendera. Ja tu mam taki stary blender, który używam tylko do mydeł, ale Wy możecie wziąć obojętnie jaki blender, bo mydło i tak Wam się z tego spłucze, więc po prostu <laughs> można go dobrze umyć potem i tyle, i, i używać dalej do żywności. I po prostu miksuję ten tłuszcz z ługiem.
Może ja już od razu przeleję to do docelowego takiego pojemnika, żebyście lepiej widzieli, jak miksuję. Przeleję to do słoika, będziecie to o wiele lepiej widzieć. O. Tą miskę odstawię. Ja to mydło blenduję tak około dziesięciu minut. Kiedy jest już porządnie zblendowane, albo po prostu musicie je zostawić na kilka dni w spokoju, żeby ono tak jakby dojrzało, doszło do siebie, albo możecie je wsadzić w ciepłą kąpiel wodną, postawić na kuchenkę i tak podgrzewać jeszcze, ja wiem, ze dwie godziny i wtedy ono będzie już gotowe do użycia. Jak się używa takie mydło? Bierzemy łyżkę stołową tego mydła, rozpuszczamy w litrze wody. Czyli tak naprawdę z tego mydła możemy zrobić dziesięć razy większą pojemność gotowej mieszaniny do użycia w ogrodzie. Oczywiście możecie dodać do tego czosnek, możecie dodać do tego cebulę, mniszek lekarski, wszystko, co sobie wymarzycie. Więc z pół litra takiego mydła mogę zrobić pięć litrów roztworu, który używam w ogrodzie do oprysku roślin, na mszyce, na wciornastki, na wszelkie inne robactwo, które mi zjada rośliny. I za te pięć litrów e, zapłaciłam około pięć złotych. To są ceny na lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No i kosztowało mnie to jakieś, ja wiem, dwadzieścia minut pracy, łącznie z przygotowaniem czy myciem wszystkiego. Także zachęcam Was, róbcie sami mydło potasowe, ogrodnicze, to jest bardzo proste i naprawdę się opłaca. Dzięki, pa! A teraz będzie receptura.